Cześć, witam wszystkich, tu Paulina znowu. E, tak, siódma pięćdziesiąt dwa, e, za niedługo będę wychodzić, ponieważ mam dzisiaj termin w Autismus Terapii Centrum. To jest takie centrum dla autystyków z kierowniczką taką centrum. E, ponieważ tu chodzi o terapię do Kacpra, em, no. E, mam nadzieję, że coś z tego będzie i opowiem Wam potem, jak było, o co pytali, jak to wygląda. No i będziemy widzieć. Może jakiś termin dostanie na terapię, albo nie wiem po prostu, jak to będzie wyglądać, ale w każdym razie na pewno coś się z tego wykluje. W każdym razie musimy teraz, ym, mieć na uwadze, na jakim, y, w jakim stanie jest w tym momencie Kacper. Także jakie ma trudności i tak dalej, więc, ym, nie mogę się doczekać tego terminu i zobaczę, co tam, co tam właściwie będzie. Kawę też mam. Em, także drogi teściu zostawił mi kawę, jak zwykle, o poranku. No, trochę mam dzisiaj lepszy humor. Wiadomo. No właśnie o tym mówię. Jak nie oblizuję łyżki, to potem mam brudna cerata. <laughs> Nie lubię takiego czegoś. Ale cześć, znajdujemy się w bardzo fajnym miejscu, takim jak Bensberg. Jesteśmy trochę z innej strony. E, za mną jest dworzec. E, tu jest ten, jak się to nazywa, e, U-Bahn. No i teraz będziemy e, za chwilę jechać sobie. E, w pewnym sensie fajny dzień dzisiaj, bo bardzo słońce świeci. No i sobie poczekam, bo jeszcze mam dziesięć minut, nie chce mi się na razie na dół schodzić. A zaraz wam pokażę, jak to zaraz wygląda. Przejdziemy na drugą stronę. Tu jest zejście tam na dół. Tam się na dół schodzi. Także długi, długi czas tutaj jeździłam, przeszło rok. Także jedziemy w miejsce, gdzie Kacper miał terapię. Tu jest też dworzec. Tym autobusem często jeżdżę na, do szkoły do Kacpra. Jak są jakieś zebrania, bardzo fajne miejsce. Jest dużo, dużo zieleni, co mi się tu bardzo podoba. Na tą banę schodzi całą. Tam w prawo, całkiem na dół się schodzi.
Zaraz wam pokażę, jak to na dole wszystko wygląda. Wygląda tak. Tu stoją dwie bany, ta z lewej dopiero przyjechała. Ta z prawej dopiero zaraz pojedzie. Także tak to wygląda mniej więcej. No i pojechał. Długo nie jechałam. Tak to to wygląda. Jest fajna okolica, co Kacper chodził na terapię. Znaczy się, to jeszcze nie jest to miejsce, ale jest ciekawie tutaj. W tą stronę jest dużo zieleni, bardzo ładnie to wygląda. Lubię bardzo ten las. Także pogoda jest piękna. Tu się idzie mniej więcej. Tam jak idziecie prosto, to tam tak wygląda. Tego typu sprawa. Tam się dalej i za tym zakrętem będzie ten, ten całe te centrum. No i tutaj w tym białym budynku, bo to są dwie kondygnacje tego budynku, po innej stronie jest właśnie te centrum do autystów. Tam gdzie Kacper miał jakiś długi czas terapię. Zaraz wam to pokażę, jak to z przodu wygląda. Mam nadzieję, że tam nikogo nie będzie, bo nie każdy sobie życzy filmowanie. Zobaczymy. Tu jest to centrum do autystów. Tu Kacper kiedyś chodził na terapię właśnie. Teraz idę na spotkanie, potem wam opowiem, co jest grane. No to idziemy na spacer. Kaspi! Kaspi, idziesz w z papą. To jest fajnie, bo spod góra, nie? Cieszy się Kaspi, ma wolne. On już duży, nie? Urósł, urósł. Taka fajna pogoda u nas jest. Super jest. To, to lubię tu. Las o każdej porze roku. Ostatni raz w zeszłym roku było to kręcone. <laughs> Kaspi tam leci. Pa, to jest najlepsza pora. Nikogo nie ma. Wszyscy w domach są. Nie? Fajnie jest.
Kaspi idzie żwawo. Kaspi, zaczekaj! Nie poczeka. Ech. Żwawo idzie. No i Kaspi sobie przysiadł, przykucnął. To my przyszli, tak fajnie się siedzimy tutaj. Taka nasza ostoja, nie? Fajnie tak, nie, Kaspi? Tam też jest przejście. Tam też jest przejście. To jest ta słynna baszta na tej górce. No jesteśmy dzisiaj w plenerze, nie, Kaspi? Jesteśmy w lesie. <laughs> Jest bardzo fajnie, nie? I to znalazłeś trawkę? Trawkę znalazłeś. Gras, gras. <laughs> Pokazuję, że trawkę tu znalazł. Co chciałam powiedzieć, dzisiaj mam W A T Z i, yy, i rozmawiałam z kierowniczką. No i rozmawialiśmy na temat, e, jakie ma problemy obecnie Kacper i jak to się też w szkole przejawia w takich momentach newralgicznych, czyli e, wychodzenie ze szkoły, ubieranie się, na ile jest samodzielny. E, było pytanie, e, ja powiedziałam tak, tak socjalno-emocjonalnie właśnie ma z tym problem. Czyli jak idziemy gdzieś po drodze, jak nie chce iść w daną stronę, kładzie się po drodze. No i to tak wygląda. No i y, chciałam powiedzieć, że czasami jest tak, że ma taki motyw, że jeśli chcemy iść do innego sklepu, to on chce zajść do tego, a jak nie jest po jego myśli, to znowu, um, to znowu on robi sceny. No i tak to wygląda, nie? No i czasami ciężko jest o tym w ogóle opowiadać i czasem się człowiek myśli, co się tak naprawdę źle robi, albo nie wiem co. I w pewnym momencie człowiek po prostu potrzebuje pomocy nawet od terapeuty, w tym sensie, żeby, żeby nam pokazał drogę w jakiś sposób, bo nie jesteśmy w tym kierunku kształceni. Ja mogę się dokształcać książkami, ale to nie wszystko. I trzeba sprawdzić, w jakim kierunku będzie Kacper, bo celem, którym chcemy osiągnąć, jest to, że żeby on się socjalnie otworzył, czyli otworzył się na innych, umiał się z innymi bawić. No, ja powiem tak, w, autyst-, w naturze autysty leży to, że niekoniecznie się z kimś tam bawi, nie? Ale chciałabym, żeby sobie po, powoli po prostu kiedyś poradził w normalnym życiu, żeby, żeby właśnie nie, nie spoczęło to na nas w jakimś stopniu, weź rączkę, żeby nie spoczęło to na nas w jakimś stopniu, żeby totalnie, żeby Nie było czegoś takiego, e, aby to powiedzieć, żeby nic z nim nie robić, a potem być jakąś taką roślinką. Ja nie chcę tego, nie chcę tego dla mojego dziecka i chciałabym, żeby się trochę więcej usamodzielnił pod tym względem. Em, powiem tak, y, bardzo mnie to cieszy, że y, jest jakiś plan na to i musimy teraz poczekać na mm, sprawozdanie z tego. Dostaniemy sprawozdanie, musimy je wysłać do urzędu, no i wtedy urząd powie, e, czy zezwoli nam zrobić tą terapię, ile i tak dalej, i potem będziemy wiedzieć, jak to będzie dalej, e, pod tym względem, że dostaniemy termin na konkretną terapię, bo już nie trzeba będzie robić e, innych jakichś tam e, rzeczy, spotkań, tego typu spraw, żeby znowu e, chodzić na trzy czy pięć terminów dodatkowych e, i dopiero potem terapia. Oni e, w A T Z znają Kacpra, także raczej nie będzie to wymagane, żeby kolejny raz przychodzić i patrzeć, co on tam potrafi, czego nie potrafi. Z moich opowiadań ona już wywnioskowała, jaki jest cel i nad czym będziemy konkretnie pracować. I to, że jest właśnie e, moment, że on, e, że on ma momenty, że jeszcze ucieka, że jeszcze są momenty, gdzie on e, nie słucha się, że są momenty, gdzie trudno go wprowadzić w tryb pracy, są momenty, gdzie po prostu potrzebuje chwilowo spokoju, e, od zgiełku, od wszystkiego i później teraz em, potrzebuje też e, potem znowu nowych, innych bodźców. No i, no i tak to wygląda, nie? Na tej zasadzie to jest. I trzeba naprawdę dużo spędzać czasu, żeby umieć go odczytać, bo e, obcy z ulicy jakby wszedł i zobaczył, co jest grane i by nie wiedział, o co chodzi, on byłby na tyle Kacper sfrustrowany, żeby tamten e, obcy go nie zrozumiał, co on chce tak naprawdę i on się wtedy denerwuje, dochodzi do niepotrzebnego płaczu, bo Kacper zaczął się robić wrażliwy. Zaczął, zaczął się wrażliwić na, wrażliwy na, na takim stopniu, że przykładowo mówimy coś podniesionym głosem, ja mówię niekoniecznie się kłócąc, ale ktoś jest podekscytowany, mówi ktoś podniesionym głosem. Kacper nie umie rozpoznać, że to nie jest kłótnia, że to nie jest coś negatywnego. Kacper rozpoznaje to jako kłótnię, że ktoś komuś, na kogoś krzyczy. O, tak to wygląda. I Kacper się zrobił wrażliwy. Nie wiem dlaczego, ale po prostu tak jest. No i chcemy to jakoś ym, w dobrym kierunku pokierować, żeby on nie odczytywał tych emocji też również jako negatywne, żeby nauczył się po prostu odczytywać te emocje, żeby to jakoś było lepiej. Dla nas będzie łatwiej, bo naprawdę w pewnych momentach przychodzi się do domu. Człowiek jest wypompowany, a tu Kacper jest w danym momencie głośno i, i, i człowiek już nie ma, nie ma siły i nie ma nawet nerwu, żeby po prostu z tym walczyć, że jest naprawdę potem ciężko.
Ale głowa do góry, zawsze jakaś pomoc jest, no to wiecie, powinno być raczej dobrze. Także jak dostaniemy te naprowadzenie, ja już później będę wiedziała, co, co robić, jaki cykl terapii będzie. Zobaczymy po tym cyklu, czy dalej trzeba będzie to robić, czy powstaną nowe znowu cele. Nie wiem, może nie wiem, ile to będzie trwać, ale, ale na pewno, żeby to było zrobione i im wcześniej, tym lepiej, bo ja powiedziałam, jak to jest tak, z jednego skoku w drugi, z jednego buntu w drugi, bo teraz ma bunt tego siedmiolatka, trochę ta granica się jakby przedłużyła, przeciągnęła, no i teraz y, moment jest, gdzie potem będzie moment, gdzie on będzie mieć okres dojrzewania, będzie jeszcze ciężej, ja nie będę w stanie go nawet dźwigać, bo teraz nawet nie jestem w stanie go dźwigać, bo już waży te dwadzieścia kilo. Także nie jestem, nie jestem jakimś himenem, żeby dźwigać go, no i, no i tak to wygląda, nie? Ale mi się wydaje, że Kacper będzie się cieszyć znowu z terapii, będzie naprowadzony na dobra droga, może w końcu zrozumie, że tak czy inaczej się nie robi i strukturę jakąś, jakąś ma, także nie będziemy pracować nawet nad strukturą, tylko nad tym, żeby e, zobaczyć, co go irytuje w szkole, bo są momenty, że jest y, od nowego roku przyszło więcej uczniów, więcej dorosłych. E, ma momenty, gdzie wychodząc ze szkoły nie chce, e, nie chce się ubierać. I jest, y, mnie się wydaje, że jest to powodem tego, że jest wszystkiego za dużo wokół, że pełno potem dzieci na korytarzu, pełno wszystkiego i on się jakby nie chce w tym danym momencie tego robić. A przykładowo są momenty, gdzie on chce iść na, e, jak się to nazywa, nie chce nawet wychodzić na przerwę na plac, bo on lubi na placu siedzieć, ale jak jest potem dużo dzieci, ja mam wrażenie, że on nie chce tam iść, bo jest za dużo mu wszystkiego. I trzeba znaleźć jakąś alternatywę, żeby umiał się w tym odnaleźć. Nie rób mi patykiem, Kacper, wybijesz mi oko. <laughs> Widzisz, co ten Kaspi robi? Może żeby oczka się nie wybić, nie? No, także. No i wróciliśmy ze spaceru. Trochę ciężka była końcówka. Jak to się mówi, Kacper zaczął mi się wykupiać, kładź się na ziemię.
I nie chciał iść. A później wpadłam na pomysł, żeby... Yy, nie, w sumie to tak spontanicznie przyszło, bo szła pani z psem i powiedziałam Kacprowi, patrz, tam pies idzie. I, i chodź, uciekamy, nie? Przed tym psem. No i, no i w końcu my zaczęli biegnąć, aż dobiegliśmy do domu. No i potem jakoś mu nie chciał, nie chciał iść, yy, chciał być niesiony, a powiedziałam, nie będę cię nieść, poszłam, bo już to było na klatce. Weszłam do domu i potem on w końcu wstał i przyszedł do domu, także jak to tak ciężko, bo teraz siedzi tu zajechany. Nie, Kaspi?
Wasa.
No, wasa teraz chcesz.
Asa. Asa.
Już dostaniesz wasa.
Asa.
Dobra, to, to widzimy się następnym razem. Do zobaczenia, cześć.